Witam serdecznie, Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, dodatkowa fucha, czyli dla cyrku, kolejny cyrk w Jaśle, cyrk Zalewski, poniedziałek, 18 sierpnia, na pełnej pompie, proszę Państwa, ulotki, sklepy, markety, plakatowanie, jazda szczekaczką, a jutro się przebiorę za klauna Szymcio, tak jak zawsze każdy cyrk w Jaśle, żeby też przyciągnęło ludzi do cyrku. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Będę teraz wchodził do sklepu. Także proszę Państwa, robię sklepy, cyrk Zalewski w tą sobotę 23 sierpnia. Jedno widowisko o godzinie 16. Jutro się przebiorę się za klauna Szymcio, żeby przyciągnąć też ludzi. Także jazda na szczekaczce motorze, ulotkowanie, plakatowanie. Jak się rozdaje takie ulotki, to nieraz ludzie mówią: panie, cyrk to ja mam na co dzień, panie, cyrk to ja mam w domu. A wiecie, co ja odpowiadam? <laughs> Co ja mam powiedzieć? <laughs> I ludzie się też się cieszą, się śmieją. To też jeszcze człowiek zagaduje i przyciąga ludzi na widowisku cyrku w Jaśle. W tym momencie cyrk Zalewski, czwarty cyrk w Jaśle. Także cyrk zawsze u mnie na pierwszym miejscu, zawsze był. Także proszę Państwa, kocham to robić. Także proszę Państwa, lecę na kolejne sklepy. No i plakatowanie. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, w kamizelce, bo jeszcze motorem szczekaczką, żebym był widoczny na ulicy, względy bezpieczeństwa i BHP. Lecę na kolejny sklep. Tak się, proszę Państwa, robi reklamę cyrku w Jaśle, cyrku Zalewski. System wakacyjny, sklepy, markety, mniejsze tablice ogłoszeń, tylko trzeba patrzeć, czy są jakieś świeże daty. Jak są świeże wydarzenie, coś odbędzie, to trzeba ominąć. A jak już są stare daty, co już było, można kleić. Także proszę Państwa, tak to wszystko wygląda. Aby przyciągnąć ludzi, reklama musi być na całego, bardzo bogata, żeby była widoczna. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Również dla cyrku w Jaśle, każdego cyrku w Jaśle, a tym razem cyrku Zalewski. Przerwa na obiad.
Ładny ten filet zrobiony z serca. Fajnie wyszedł, frytki i surówka. Także smacznego i lecimy dalej.
Wspaniałej zabawy! Zapraszamy! Jasło, plac Targowy, ulica Mickiewicza, już w sobotę, 23 sierpnia o godzinie 16. Zapraszamy! Panie i panowie, uwaga, uwaga! Cyrk Zalewski, największy cyrk w Polsce, zaprasza na nowe widowisko sezonu 2025. A w programie Cyrk Zalewski przygotował dla Państwa wiele atrakcji, latające trapezy, czterech na motorach kuli, show wielkiej iluzji, żonglerię grupową, ekwilibrystykę na
Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Kolejny dzień reklamy Cyrku Zalewski w Jaśle w sezonie 2025. Jak zawsze klaun Szymcio będzie rozdawał ulotki. Malujemy się.
Serdecznie gratulujemy zwycięzcom i zapraszamy na jedyne widowisko w Polsce Cyrku Zalewski w sezonie 2025 wszystkim mieszkańcom Jasła. Sobota 23 sierpnia, godzina 16, Plac Targowy, ulica Mickiewicza. Gratulujemy i do zobaczenia! Wow!
Szanowni Państwo, czas na reklamę. Jak zawsze na placu targowym. W stylu klauna Szymcio będę rozprowadzał, proszę Państwa, ulotki zapraszające na widowisko Cyrku Zalewski w Jaśle i każdego cyrku. Zobaczymy, czy są znajomi, to może nagramy jak zawsze film taki wesoły, bo troszeczkę to zrobię z humorem, a to człowiek kocha, to człowiek lubi, a więc idziemy.
Klaun Szymcio pozdrawia wszystkich!
Idziemy na rynek.
No i właśnie tak to wszystko wygląda. Trzeba troszeczkę głosu zmienić, żeby było wesoło. Pogoda jest sam raz, nie ma upału, także reklama idzie dobrze. A więc widzimy się na rynku. Poproszę kogoś znajomego, żeby mnie nagrał. Najlepiej nagrać z takimi znajomymi, co już nagrywałem, niż brać obcych, bo to jest różnie. Także idziemy działać. Wow!
Do cyrku!
Ale on łapie naraz, nie?
Zapraszamy do cyrku!
Także tak się to rozprowadza.
W miarę.
Idziemy dalej. I tak wygląda reklama cyrku Zalewski. Jaśle ludzi nie ma dużo na tym rynku, ale ważne, że przechodzą. Także lecimy zaraz na sklepy i markety dalej plakatować. Szczekać na megafonie, żeby przyciągnąć każdego widza. Wręczę pani mandacik za przekroczenie piękności. Proszę do cyrku wyrzeć sobie.
To na co dzień jest.
Tak, tak. No i sobota 23 sierpnia, 16.
Ludwik, ty masz dzieci tam z domu. Wziąłby!
Proszę.
Ale by dzieci, ja nie mam, ale on ma.
A wnuki?
Pojechały.
A pojechali na wakacje. Pojechali na wakacje. Zapraszam do cyrku.
Bo my już mamy.
Macie? Dobrze. Ja tu jeszcze idę. Muszę jedną ręką ulotki tego, bo drugą trzymam kamerę sobie na mnie. Dzień dobry. Do cyrku zapraszamy.
Dla pana! Proszę!
No i lecę dalej. Tak.
Piękny jesteś na
I przebrany jedziemy dalej.
Także proszę Państwa, tak wygląda reklama cyrku Zalewski w Jaśle. Cyrk Zalewski, przypominam, sobota 23 sierpnia, godzina 16, plac targowy przy ulicy Mickiewicza. W najbliższym czasie Cyrk Zalewski odwiedzi następujące okoliczne miasta. We czwartek Gorlice pod rzeką Ropą. Piątek Krosno, ulica Legionów koło Bazaru. Sobota 23 sierpnia, Jasło, plac targowy przy ulicy Mickiewicza. Niedziela 24 sierpnia, Sanok. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice dla każdego cyrku, jak i dla cyrku Zalewski. Także, a w sobotę zapraszamy do oglądania na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, dzień z Cyrkiem Zalewskim 2025 w Jaśle, czyli z rozkładania namiotu, jazdy na megafonie i z programu Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Cyrk Zalewski.